W Anglii wylądowała flota ciężko uzbrojonych amerykańskich samolotów wojskowych. Co najmniej 14 maszyn typu Globemaster i dwie Ghost Rider wylądowały na bazie RAF od soboty, ponieważ Stany Zjednoczone wzmacniają swoją potęgę militarną po zajęciu Maduro. Oto interpretacja podana przez lokalne media. Ale co potrafią samoloty? Mistrz Globusa? Czy są zgodni co do tego, ile i jakiego rodzaju sprzętu oraz do czego służą tak wielkie samoloty? Eksperci obliczyli, że Globemaster jest taki, jak go widzisz. Na ekranie może przenosić co najmniej 5 śmigłowców Black Hawk lub jeden Chinooka, które są wykorzystywane w operacjach sił specjalnych. Według niepotwierdzonych doniesień w brytyjskich hangarach zauważono śmigłowce, ale jak dotąd nikt nie dostarczył żadnych zdjęć. I zaczęło się takie nakręcanie tego tematu, że niby i w Ameryce, i osobiście Donald Trump ze swoją administracją, zainspirowani udaną operacją sił specjalnych Alfy, którą przeprowadzili, de facto porywając Maduro i przekazując go amerykańskiemu wymiarowi sprawiedliwości, mogą dalej działać w podobny sposób, nie tracąc tego rozmachu. Wiecie, że dziś zostały przejęte dwa tankowce pod rosyjską banderą, które podstępem próbowali przełamać blokadę na wodach terytorialnych Wenezueli, ale armia amerykańska wspólnie z Brytyjczykami ich powstrzymała. I teraz świat oczekuje zdecydowanej reakcji Federacji Rosyjskiej, której, jak się wydaje, nie będzie. Chociaż wyzwanie dla Putina jest oczywiste. Flaga Federacji Rosyjskiej to w zasadzie szmata. I to nie jest moja ocena, chcę powiedzieć, to ocena, która może być logiczna, biorąc pod uwagę to, co robi Donald Trump, co proponuje Putinowi i jaki poziom retoryki odpowiednio oczekuje się od Putina, a którego nie ma. Teraz, jeśli chodzi o te samoloty, zaczęto mówić, że to może dotyczyć inwazji Stanów Zjednoczonych Ameryki i inwazji dokąd? Na razie są dwie opcje, które mogą to być Grenlandia i Iran. Dlaczego Grenlandia? Ponieważ w ostatnich dniach pojawiło się bardzo dużo informacji i oświadczeń oficjalnych rzeczników Białego Domu. Zaraz się im przyjrzymy, jeśli chodzi właśnie o Grenlandię, że trzeba przywrócić Stanom Zjednoczonym możliwość kontroli. Nie tyle przywrócić, co sprawić, by Stany Zjednoczone kontrolowały tę wyspę i żeby tam można by było swobodnie rozmieszczać amerykańskie bazy wojskowe i nie byłaby do tego potrzebna żadna zgoda, na przykład Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak to ma miejsce obecnie.
Królestwo Danii wyraża zgodę i są tam bazy NATO. Na wyspie Grenlandia są bazy, nie amerykańskie, lecz natowskie. No cóż, Iran. W Iranie, jak wiadomo, trwają teraz masowe protesty i niestety funkcjonariusze organów ścigania i mieszkańcy używają siły wobec protestujących, więc ci protestujący umierają. Na dzisiejszy poranek odnotowano 36 ofiar śmiertelnych, 1200 rannych, ale ta liczba zmienia się co pół dnia. Karoline Leavitt, porozmawiajmy o Grenlandii. Najpierw rozważmy prawdopodobieństwo tej inwazji. Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, wypowiada się bardzo niejednoznacznie i szczerze mówiąc powiedziała reporterom ABC News, że armia jest jedną z wielu dostępnych opcji, jedną z kluczowych opcji, jak sama mówi, tak, jest to opcja kontroli, która jest obecnie rozważana i analizowana w kontekście obecnej sytuacji. Grenlandia. Oznacza to, że Biały Dom nie wyklucza w żadnym wypadku użycia siły militarnej w związku z kwestią przyszłości Grenlandii, co jest bardzo poważną deklaracją. Ale oczywiście jest mało prawdopodobne, że do tego dojdzie. Na tę wiadomość odpowiedziało francuskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych Macrona. Minister Barrot oświadczył, że otrzymał osobiste zapewnienie od sekretarza stanu Marco Rubio, że nie dojdzie do wojskowego przejęcia władzy nad Grenlandią. Według Rubia Stany Zjednoczone rozważają inną opcję. Francja będzie jednak gotowa na każdą opcję, ponieważ Francuzi otwarcie sprzeciwiają się całej historii z Grenlandią. I plus w Radzie Bezpieczeństwa ONZ oficjalnie Francja potępiła zdecydowanie działania prezydenta Donalda Trumpa wobec Nicolasa Maduro, wyrażając swoje zaniepokojenie. A teraz oświadczenie Rubia. Rubio również dość łagodnie mówi, że rozważamy ten konkretny cel. Widzicie, aims to buy Greenland, to znaczy, że jest to bardzo poważna propozycja, którą należy dokładnie przeanalizować. Celem jest kupno Grenlandii. Kupić. I nie potrzeba żadnych interwencji, żadnych armii. Czyli teraz mowa o tym, że trzeba zaproponować tyle, żeby wszyscy byli zadowoleni. Kupić Grenlandię, ale na naleganiu. To jest tak, wiecie, jak wasza rzecz spodobała się sąsiadowi, no i wam też się podoba, ale to nie ma znaczenia. On chce ją kupić za każde pieniądze świata, za wszystkie pieniądze świata albo zrobić z wami stowarzyszenie. Tak, to się nazywa wolne stowarzyszenie. Jest taka forma współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, z krajami regionu Pacyfiku, która pozwala Stanom Zjednoczonym swobodnie rozmieszczać swoje wojska. I dodatkowo te kraje, które mają umowy o wolnym stowarzyszeniu, mają możliwość bezcłowego handlu ze Stanami Zjednoczonymi. Coś podobnego może mieć miejsce także z Grenlandią, ale samoloty w Wielkiej Brytanii. Ktoś tam gdzieś na ten lodowiec będzie się desantował, ale tak naprawdę te terytorie, spójrzcie na mapę, po prostu nie da się jej kontrolować, wylądować tam może każdy, wystarczy mieć samoloty i można sobie lądować na Grenlandii. Jeśli nie zestrzelą was z powietrza jakąś super rakietą, to możecie uznać, że wasz desant się powiedzie, ale co będziecie tam robić na tym lodowcu? Właśnie o to chodzi, operacja wojskowa.
Jest mało realistyczna. Może i możliwa, ale jest mało realistyczna. Chyba że miasto tam Grenlandia, które jest 1,5, można w jakiś sposób zająć i kontrolować. A historia z Iranem wydaje się bardziej realistyczna. Dziś ukraińskie kanały na Telegramie również bardzo aktywnie komentują prawdopodobieństwo amerykańskiej operacji wojskowej w Iranie. Taras Hryhorowycz informuje, taki popularny kanał na Telegramie, tak piszą autorzy, że sądząc po wiadomościach w sieci od protestujących Irańczyków, oni wcale nie są przeciwni rządowi USA wobec sił porządkowych i reżimu Ajatollaha. Jeśli moment na uderzenie będzie sprzyjający i trzeba będzie dobić reżim, to prawdopodobnie zostałoby to nawet odebrane jako pomoc dla narodu Iranu. Chociaż bądźmy szczerzy, administrację Trumpa i tak nie obchodzi ani los Irańczyków, ani innych narodów świata. Dlaczego uważam, że prawdopodobnie dokonają uderzenia? Bo oni chcą zmienić reżim i nikt nie będzie chciał zostawić wojskowego potencjału, zwłaszcza nuklearnego, dla następnej władzy Iranu. Wojskowy potencjał, szczególnie jądrowy, dla przyszłych władz Iranu. A teraz mają do tego usprawiedliwienie. No tutaj można częściowo zgodzić się z tym stanowiskiem, że to rzeczywiście ogromna drzazga dla Amerykanów. Khomeini, reżim w Iranie oraz stałe i nieuniknione zagrożenie ze strony Iranu dla państwa Izrael. Stany Zjednoczone Ameryki to syjonistyczny kraj i problem Iranu próbował rozwiązać Joseph Biden przez całą swoją kadencję, żebyście wiedzieli. Najpotężniejszy atak, jaki przeprowadził Iran, pamiętacie, kilka lat temu, to było szaleństwo i potrzeba było bardzo wielu wysiłków dyplomatycznych, aby powstrzymać Netanyahu. Dziś wydaje mi się, że nie trzeba powstrzymywać Netanyahu, trzeba raczej powstrzymywać Donalda Trumpa, ale okazja rzeczywiście, tutaj zgodzę się z autorem tego wpisu, że okazja rzeczywiście układa się całkiem nieźle. Jeśli ktoś w Ameryce to planował, to trzeba to zrobić właśnie teraz. Przeciwnicy właśnie takiego scenariusza teraz rozpowszechniają nie nagrania ofiar wśród ludności cywilnej, lecz właśnie to wideo. Teraz rozumiecie, o co chodzi. To, przyjaciele, widzicie, prawda, bardzo przypomina AK-47. Czyli twierdzi się, że to jest w Iranie. Protestujący przestali być pokojowi i chodzą z karabinami, zajmują miasta i dlatego trzeba ich powstrzymać. To wszystko już nie przypomina protestów przeciwko kursowi waluty narodowej, lecz zaczyna przypominać jakiś konflikt obywatelski. Jeśli dobrze pamiętam, to nawet piszą, że w Iranie już wybuchła jakaś wojna domowa. Cóż, ujmę to tak, sytuacja cywilna i niecywilna nie jest pod kontrolą. Na dzień dzisiejszy nie ma w ogóle kontroli w dwóch miastach. Najwyraźniej ten film przedstawia jedno z takich miast, miasto Malika Szahiego i miasto Abdanan. Te dwa miasta, Abdanan i Malekshahi, nie są w rzeczywistości kontrolowane przez policję. W Abdanan policja faktycznie stanęła po stronie protestujących, odkładając broń i inne rzeczy, aby nie podejmować żadnego ryzyka. Co wiadomo teraz? Szacuje się, że liczba uczestników zamieszek 92 miasta kraju w 27 prowincjach. W Iranie, przyjaciele, są 31 prowincji. Czyli absolutnie większość kraju teraz płonie. Według obrońców praw człowieka w ciągu 9 dni zginęło co najmniej 38 osób, w tym 4 dzieci i 2 funkcjonariuszy służb. Zatrzymano ponad 2000 osób. Liczba ta ciągle się zmienia. Na początku powiedziałem 36, a już jest 38. Protestujący przejęli kontrolę nad miasteczkami Abdanan i Malekszai. Tak podaje Narodowa Rada Oporu Iranu. Jednocześnie policja w mieście Ilam otwarcie odmówiła rozproszenia demonstracji i stanęła po stronie demonstrantów, podaje Fox News. Bardzo gorliwie starają się rozproszyć demonstrantów. Ludzie ci nie pochodzą z administracji USA, lecz z partii republikańskiej. Przybliżony Graham, senator Lindsey Graham do Trumpa, po prostu wygłosił szalone, bardzo emocjonalne przemówienie na żywo podczas rozmowy z prowadzącymi program informacyjny, co było dość niezwykłe. Po prostu posłuchajcie.
To nie jest Barack Obama. On ma waszego ojca. I do ajatollahów. Musicie zrozumieć, że jeśli pozwalacie zabijać swoich ludzi, którzy pragną lepszego życia, Donald J. Trump was zabije. Coraz częściej pojawiają się zmiany w Iranie. To największa zmiana w historii Bliskiego Wschodu, by obalić ten narodowy reżim. Pomoc dla ludzi w Iranie nadejdzie.
Przetłumaczę. Na początek chciałbym podkreślić, że Trump nie jest Barackiem Obamą i musisz to zrozumieć, jeśli tak jest. Zwraca się do Chameneiego. Kontynuuj zabijanie swoich obywateli, którzy domagają się lepszego życia, potem Donald Trump cię zabije. On cię zabije. W Iranie nadchodzą zmiany, mówi Graham. To będzie największa zmiana w historii Bliskiego Wschodu, która uwolni świat od tego nazistowskiego reżimu. Dla narodu Iranu pomoc jest już w drodze, mówi senator Graham. To przesłanie jest bardziej skierowane do Ajatollaha. Swoją drogą Ajatollah ma plan awaryjny zapasowy spadochron. Prowadzi negocjacje w sprawie ewentualnej ewakuacji do Moskwy i już przygotował walizki pieniędzy. Jego majątek jest obecnie szacowany na 94 miliardy dolarów, którymi, jak się wydaje, jest gotów podzielić się z Putinem. Biorąc pod uwagę kontekst sytuacji, Maduro, tankowcy, Ajatollah podchodzą do całej tej sytuacji mądrze. Ale mówimy tutaj o tych wszystkich samolotach. Co tak naprawdę w głębi rzeczy stoi za tym niezwykłym przyspieszeniem, które obserwujemy? Jak dotąd na Wyspach Brytyjskich.